Cześć, dzisiaj chciałbym Wam przedstawić recenzję słuchawek Jabry, która zasadniczo robiła zestawy słuchawkowe dla klientów biznesowych. Tym razem postanowiła wyjść trochę chyba do młodszych użytkowników i przedstawia Jabra Move Wireless. Zapraszam na recenzję. Zaczynamy sobie od samego wyglądu, dlatego że jest on bardzo ciekawy. Przede wszystkim Jabra występuje w trzech kolorach: czerwono-czarnym, taki jaki my mamy, cały czarny oraz niebiesko-czarny. Naprawdę słuchawki prezentują się świetnie w każdym kolorze. Nie mam zastrzeżeń co do jakości wykonania, dlatego że tutaj mamy naprawdę dobrą jakość jak za tę cenę. Przede wszystkim plastiki są dobrej jakości. Tutaj obudowa tych dwóch słuchawek z lewej i z prawej strony to jest plastik oraz metalowy pałąk, który jest pokryty fajnym materiałem i od spodu gąbką. Wygodnie się nosi te słuchawki, one przylegają dosyć sztywnie do głowy, dlatego że jak sama nazwa wskazuje move, więc jesteśmy w ruchu i nawet kiedy biegniemy z tymi słuchawkami, no to one nam nie spadają, nie ruszają się nam z głowy, więc jest naprawdę bardzo pozytywnie. Ten pałąk jest regulowany i jest on regulowany naprawdę całkiem w dobrych pozycjach, dlatego że możemy sobie te słuchawki rozciągnąć. Jak widzicie w tej chwili rozciągają się one naprawdę szeroko i możemy nawet na większą głowę sobie je bez problemu założyć i będziemy zadowoleni. Trzeba pamiętać, że słuchawki są małe, dlatego że mają one ułatwiać przenoszenie, dlatego przyzwyczajcie się do tego, że te słuchawki, gdzie wkładamy je do uszu, a właściwie nakładamy na uszy, one troszeczkę nas uciskają ze względu na tą właśnie sportowość oraz są po prostu małe, natomiast bardzo dobrze tłumią dźwięk. Nie ma tutaj aktywnej redukcji szumu, bo to jeszcze nie ta półka cenowa, natomiast tak dobrze przylegają, że rzeczywiście wygłuszają troszeczkę otoczenie i nawet gdzieś tam w tramwaju, w autobusie, jak słuchałem tej muzyki, było bardzo pozytywnie. Jeśli chodzi jeszcze o porty, mamy port mikro U S B do ładowania i słuchawki wytrzymują na słuchaniu muzyki na około pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent głośności sześć godzin do sześć do siedmiu godzin. Taki wynik udało mi się uzyskać i naprawdę myślę, że jest całkiem w porządku. Słuchawki ładują się do pełna w około dwie i pół godziny i znowu mamy siedem godzin słuchania muzyki. Ale Jabra wychodzi naprzeciw i mówi, skoro Ci się skończy bateria lub masz problemy z połączeniem bezprzewodowym, mamy tutaj oczywiście port jack trzy i pół milimetra wraz z dołączonym kablem. Kabel jest bardzo marnej jakości, także tutaj polecałbym kupić raczej coś swojego. Natomiast e, oczywiście po podłączeniu e, słuchawek przez jacka możemy bez problemu je używać e, no praktycznie bez limitu, dopóki mamy baterię w telefonie. Na lewej słuchawce mamy jeszcze przycisk do sterowania głośnością oraz przełączaniem muzyki wraz z połączeniami, czyli możemy sobie odebrać i odrzucić połączenie, co jest bardzo fajne, dlatego że te słuchawki mają wbudowany mikrofon I na tyle dobrze zbierają głos, że nawet jeśli mamy je założone na głowie, możemy bez problemu, idąc sobie ulicą czy biegnąc, rozmawiać przez telefon. Jeszcze mamy tutaj taki suwak, który służy nam do włączenia oraz wyłączenia słuchawek wraz z ustawieniami parowania Bluetooth. Jeśli chodzi o parowanie Bluetooth, możemy podłączyć jednocześnie dwa urządzenia. Po włączeniu słuchawek uruchamia nam się lektor. No, on jest taki całkiem przyjemny, damski głos, który po prostu mówi nam o stanie baterii, o ilości urządzeń połączonych. Niestety, kiedy słuchawki spadną poniżej piętnastu procent energii, ten dźwięk, który przypomina nam o tym, że mamy słabą baterię, jest dosyć nieprzyjemny dla ucha i co chwilę się powtarza, także podczas na przykład czterominutowej piosenki on dwa razy aż się powtórzył. Jest to troszeczkę denerwujące. No jak padną, to padną, więc mogłaby to Jabra robić raz czy tam dwa na pół godziny i spokojnie moglibyśmy sobie słuchać tej muzyki, no ale ona częściej nam przypomina, żebyśmy naładowali baterię. Jeśli chodzi o jakość dźwięku, jest naprawdę przyjemnie. Nie są to oczywiście słuchawki najwyższej jakości, więc tutaj nie wymagajcie od tego, żeby grały tak jak Bang and Olufsen za dwa tysiące. Te słuchawki kosztują trzysta złotych. Natomiast spokojnie średnio wymagających użytkowników zachwycą, dlatego że tutaj ten dźwięk jest przyjemny. Nie ma ani za wysokich tonów, ani za niskich. Wszystko jest takie uśrednione. Naprawdę grają bardzo fajnie. Lubię wyciszenie tych słuchawek, to jest bardzo dobre. I naprawdę słuchanie muzyki z tych słuchawek sprawia przyjemność. Grają one głośno, nie ma tutaj żadnych zakłóceń, zasięg Bluetooth do piętnastu metrów, do tego ten kabel. Naprawdę całkiem przyjemnie grają. Słuchawki się nie niszczą, nosiłem je w plecaku przez cały okres testowy, praktycznie trzy tygodnie i nie powstały żadne poważne uszkodzenia, delikatne jakieś tam mikroryski na tym plastikowej obudowie, ale to jest nic w porównaniu do tego, jak słuchawki mogą się zniszczyć. Ten pałąk się nie wygiął, nic się nie złamało, nic nie pękło. Możecie nosić te słuchawki gdziekolwiek i one naprawdę przetrwają. Na końcu jeszcze powiem o pudełku, dlatego że zasługuje ono na uwagę. Sprzęt w tym pudełku wygląda na dużo droższy niż jest w rzeczywistości. Jest to magnesowe pudełko razem z taką plastikową szybką. Za nimi są nasze słuchawki, instrukcja, kabel jack oraz kabel micro U S B do ładowania. Podsumowując, są tu słuchawki bezprzewodowe za trzysta złotych, godne polecenia, dlatego że możemy słuchać tu muzyki, możemy przez nie rozmawiać, do tego są lekkie, dobrze przylegają do głowy, fajnie wygłuszają i dobrze grają. Także jeśli szukacie słuchawek za około trzysta złotych i chcecie mieć tą wolność bez kabli, naprawdę Jabra Move Wireless jest dobrym wyborem. Dziękuję Wam za oglądanie tej recenzji, zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Jeśli ten film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, a jeśli macie jakieś pytania, zostawcie je poniżej pod filmem w komentarzach. Czołem!